Do przeczytania czcigodnym wiernym czytałem nie w całości. Przeczytam w całości. Datowane było Poznań 12 marca 2024, Sąd Rejonowy Poznań, Grunwald i Jeżyce w Poznaniu, Trzeci Wydział Karny, Kamiennogórska, tam adresy, sygnatura, to dla mnie zostaje adresowany jako pan Michał Woźnicki, skrytka pocztowa, adres, termin było 12.03.2024, godzina 11:30. To była chyba rozprawa i tu jest tak, wezwanie na badanie. Aha, rozprawa, która się nie odbyła. Zaraz o tym dalszym kontekście powiem, a teraz tu jest do przeczytania. Sąd Rejonowy Poznań, Grunwald Jeżyce w Poznaniu, Trzeci Wydział Karny wzywa pana do stawiennictwa w charakterze oskarżonego na badania, które odbędzie się w dniu 15 kwietnia 2024 o godzinie 10 w Kaliszu przy ulicy Górnośląskiej 37A, pierwsze piętro, gabinet doktora Grzelaka. Stawiennictwo osobiste obowiązkowe. W załączniku odpis postanowienia i zarządzenia z dnia 11 marca 2024 wraz z danymi obrońcy. Na zarządzenie sędziego z upoważnienia kierownika sekretariatu sekretarz Katarzyna Wendland. I nie ma tu podpisu. Możecie zobaczyć. Teraz tutaj są jakieś informacje i na drugiej stronie, aha, jest tam o niniejszym piśmie, że co, że nie musi być podpisany, chyba to tak będzie. A na następnej stronie jest postanowienie. Sąd Rejonowy Poznań, Grunwald, Jeżyce w Poznaniu w Wydziale Karnym, to było datowane na 11 marca 2024 w składzie przewodnicząca sędzia Anna Michałowska po rozpoznaniu w sprawie Michała Woźnickiego z urzędu w przedmiocie dopuszczenia dowodu z opinii biegłych na podstawie artykułu 193 paragraf 1 KPK, artykuł 194 KPK, artykuł 205, 202 paragraf 1 i 4 KPK postanawia pierwsze: dopuścić dowód z opinii lekarzy psychiatrów Rafała Żelanowskiego i Michała Grzelaka na okoliczność tego, czy oskarżony w chwili popełnienia zarzucanego mu występku miał zachowaną zdolność rozpoznania jego znaczenia i pokierowania swoim postępowaniem, ewentualnie w jakim stopniu zdolność ta była ograniczona i z jakich przyczyn w razie stwierdzenia okoliczności z artykułu 31 paragraf 1 lub 31 paragraf 2 KK, czy istnieje wysokie prawdopodobieństwo popełnienia takich czynów przez oskarżonego w przyszłości oraz czy w ocenie biegłych zachodzą podstawy do orzeczenia wobec oskarżonego środka zabezpieczającego. Jeżeli tak, to jakiego, a także czy oskarżony jest zdolny do brania udziału w toczącym się przeciwko niemu postępowaniu oraz prowadzić obronę w sposób samodzielny i rozsądny. 2. Zobowiązać wskazanych powyżej biegłych do sporządzenia pisemnej opinii w terminie 2 miesięcy.
od przeprowadzenia badania oskarżonego, albowiem ustalenie powyższych okoliczności wymaga wiadomości specjalnych i jest niezbędne do prawidłowego rozpoznania sprawy. Podpisała się pani Anna Michałowska, zgodność odpisów z oryginałem 12 marca 2024, starszy protokolant sądowy Katarzyna Wendland. Na postanowienie nie przysługuje zażalenie. No więc jutro, jak pan dożyje, to Pan Bóg da, to się tam udam. Okoliczności tego skierowania tam na te badania. Byłem na rozprawie sądowej, byli niektórzy z czcigodni wiernych w sprawie przypisywanego mi jakiejś mowy nienawiści wobec Żydów. Na Kamiennogórskiej był tam pan, jak się nazywał, starszy Żyd, pan Gumkowski. Starszy człowiek Żyd, pan Gumkowski. Podał mi rękę, przywitał się serdecznie, ja też się serdecznie przywitałem, nie rozmawiałem później. I na tej rozprawie zostałem na te badania skierowany. Pani sędzina powiedziała, że to jest charakter badań standardowych, bo ja dopytywałem, co pani sędzinie w czasie tej rozprawy w jakiś sposób mówiło o tym, że należy mnie na takie badania skierować. Powiedziała, że to jest standardowy proceder, co nie jest prawdą, bo gdyby był, to ile rozpraw się już odbyło w sprawie księdza Michała Woźnickiego? Bez liku. I na żadnej nie zostałem skierowany. Więc musiało być jakieś poważne uchybienie sądu, skoro standardowy. Nie jest standardowy. Ma jakiś cel. Jaki? Czas pokaże. Na sądzie ostatecznym się ostatecznie przekonamy. W każdym razie zostałem na ten sposób poinformowany, że na te badania mi się kieruje, po czym w następnym tygodniu miała być kolejna rozprawa w tym samym budynku mieszczący się inny wydział, także sądu karnego, na który też się pan Gumkowski wybierał. Został tam przez panią sędzinę poinformowany, że to jest tylko ten sam budynek, ale sąd jest zupełnie inny. Tu jest wydział taki, tu jest taki. Sprawy nie mają w jakiś sposób z sobą zbieżności. Potem jak ja chciałem dokumenty widzieć, to okazało się, że jakaś zbieżność istnieje i zbieżność okazała się na jakiej podstawie, że to skierowanie na badania to ja mam przez wydział, przed którym się na rozprawie nie stawiłem.
Tamtego pisma nie wiem, może na poczcie leży, go nie odebrałem, teraz nie byłem tydzień na poczcie, może leży. To jest przez ten wydział, na który rozprawę miałem się udać, a już się nie udałem, bo została odwołana, ale przed odwołaniem rozprawy pani sędzina podjęła postanowienie, nie widząc mnie, o skierowanie mnie na badania psychiatryczne. Za to, co tutaj jest, zanim jeszcze się ziści, odmówię, bo to się przynależy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu,
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Amen.